Zobaczcie na tego gagatka. Muchomor czerwonawy, czerwieniejący. Już wam tutaj pokazuję, jak on wygląda właśnie. I po czym go właśnie odróżnimy. Już po wyciągnięciu widać, że trzon i spód są czerwone. Dlatego właśnie nazywa się czerwoniawy lub czerwieniejący. Zobaczcie, przetniemy. Patrzcie, co się dzieje. Po pierwsze jest pełen czerwi. Każda dziurka po czerwiu jest oczywiście czerwieniejąca. O, tutaj już widzimy, jest lepiej, czyli najprawdopodobniej będę mógł... O właśnie, tak jak na załączonym obrazku, kapelusz jest zdrowy. Także będę sobie tego grzybka dzisiaj jadł. Jak uważacie, kontrowersyjny, smaczny? No według mnie smaczny. Pomylić też go ciężko. Żadne inne muchomory nie czerwienieją, widzicie. Tak jak właśnie ten. Tak samo jest właśnie napisane w atlasie. Słuchajcie. Uwaga, nie można pomylić tego grzyba z żadnym innym gatunkiem muchomora. Różni się od nich czerwienieniem miąższu, szczególnie u podstawy trzona. Podstawa trzona. Widzicie? Szczególnie właśnie tam, gdzie są czerwie. Ciężko jest, kurczę, według mnie i tak znaleźć takiego właśnie nierobaczywego. Wszystkie są zazwyczaj tak robaczywe, że aż tragedia. No ale tak to właśnie wygląda. A z czym można pomylić? Najwłaśnie najbardziej można pomylić z muchomorem plamistym. Widzicie? Muchomor plamisty. No on właśnie nie czerwienieje. Jest krzyżyk, także śmiertelnie trujący. Użycie, uwaga, silnie trujący grzyb. Niedoświadczeni amatorzy grzybów mogą pomylić muchomora plamistego z muchomorem twardawym, amanitą spissa. Muchomor twardawy to ogólnie już jest dla naprawdę wytrawnych grzybiarzy po prostu. Jest on jednak większy, ma szare lub brązowo-szare, gęsto pokryte białymi albo szarawymi strzępkami po osłonie całkowitej kapelusz gładki i nieprążkowany na brzegach. Trzon zaś ma wyraźnie gruby, zakończony wydłużoną bulwą z dużym żłobkowanym pierścieniem. Miąższ ma nieprzyjemny, ziemisty lub rzodkwie, rzodkwiowy zapach. Także też jest ważne, że ten rzodkwiowy zapach. Wąchajmy sobie te grzyby, sprawdzajmy. Tu mamy sromotnik, to wiadomo, to nie pomylimy. Tu właśnie plamisty, czerwonawy, czerwony, to wiadomo, że nie. Brunatny, panienki tak zwane, smaczny grzyb też. Twardzioszek przydrożny, to już nie. No także tak jak widzicie. Jadowity, cytrynowy. Także ja się nie boję zbierać. I wy też musicie mieć pewność, jak chcecie zbierać muchomory czerwieniejące. Nie można sobie od tak zbierać muchomorów czerwieniejących. Smaczny grzybek, dajcie znać, czy zbieracie, od kiedy. I pozdrawiam.